To miało być spokojne posiedzenie o zwierzętach, a w kilka sekund w Sejmie wybuchła prawdziwa burza między Krupą, Litewką i Dodą. Co tam naprawdę padło? To miało być spokojne, merytoryczne spotkanie o prawach zwierząt, a w jednej chwili sala sejmowa zamieniła się w pole napiętej wymiany zdań. Wystarczyło kilka minut, by między Joanną Krupą a posłem Łukaszem Litewką zrobiło się naprawdę gorąco, a emocje udzieliły się także Dodzie i Małgorzacie Rozenek-Majdan. Posiedzenie Parlamentarnego Zespołu do Spraw Ochrony Praw Zwierząt 11 lutego zapowiadało się jako kolejny krok w walce o lepsze przepisy i realne wsparcie dla fundacji. Tymczasem to właśnie dyskusja o pieniądzach i sposobie działania organizacji pomocowych stała się punktem zapalnym. Wszystko zaczęło się od wymiany zdań między Małgorzatą Rozenek-Majdan a Łukaszem Litewką. Rozenek zwróciła uwagę, że fundacje po zabezpieczeniu dziesiątek zwierząt, odbieranych między innymi z tzw. patoschronisk, często zostają bez wystarczających środków finansowych. Podkreślała, że dziś organizacje nie otrzymują pieniędzy, które są niezbędne do dalszej opieki nad uratowanymi czworonogami. Poseł odpowiedział, przedstawiając własną perspektywę i hipotetyczną sytuację, która miała pokazać problem z innej strony. Proszę sobie wyobrazić sytuację, jutro zamyka się jakieś patoschronisko w Polsce i ja, Łukasz Litewka, który też mam fundację i wpadłem na to, by uratować psa z tego schroniska, mam do niego 400 kilometrów. Jadę. Tu jest mój blik, proszę wpłacać. Dojeżdżam na miejsce i okazuje się, że przede mną inne fundacje zabrały wszystkie psy, a ja na koncie mam 20 tysięcy złotych. I nie mam ani jednego psa, bo nie mogę go wziąć, mówił, wskazując na możliwe niejasności i chaos organizacyjny. Do rozmowy szybko włączyła się Joanna Krupa, która stanęła w obronie fundacji. Modelka od lat angażuje się w pomoc zwierzętom i nie kryła emocji. Jej stanowisko było jednoznaczne. Fundacje muszą cały czas pytać o pieniądze. Jak jest awaryjna sytuacja, jest powódź i nie mają milionów na koncie, jak pomogą? Oni muszą być przygotowani do pomagania tym zwierzętom. Jak ktoś siedzi w tym przez tyle lat, to wie, jak fundacje działają, oni potrzebują pieniędzy. Nie zazdroszczę, że fundacja ma miliony na koncie. Dla mnie najważniejsze, że robią coś dla zwierząt. Te fundacje błagają, by odwrócić ten cały hejt, bo ludzie już nie wpłacają pieniędzy. Była wykonana dobra robota, a teraz wszystko idzie opposite direction, tłumaczyła. Słowa o hejcie i spadających wpłatach wybrzmiały szczególnie mocno. Krupa podkreślała, że bez stabilnych finansów organizacje nie są w stanie reagować w sytuacjach kryzysowych, a publiczne podważanie ich wiarygodności przekłada się bezpośrednio na los zwierząt. Obok niej siedziała Małgorzata Rozenek-Majdan, która wtórowała jej argumentom i również wskazywała na trudną sytuację fundacji.
Zupełnie inaczej na rozwój dyskusji zareagowała Doda. Piosenkarka przypomniała, że środowe spotkanie miało dotyczyć innej kwestii i że rozmowa zaczyna odbiegać od głównego tematu. W pewnym momencie wtrąciła się stanowczo, a jej reakcja była wyraźnym sygnałem zniecierpliwienia. Możemy się skupić na meritum. Padło w sali, przerywając emocjonalną wymianę zdań. W jednej chwili zrobiło się chłodno. Zderzyły się różne doświadczenia i różne wizje pomagania. Z jednej strony argument o konieczności gromadzenia środków i zabezpieczania przyszłych działań, z drugiej obawy dotyczące przejrzystości i koordynacji. Choć spotkanie miało dotyczyć konkretnych rozwiązań systemowych, to właśnie ta ostra wymiana zdań stała się jego najmocniejszym momentem. Posiedzenie pokazało, jak trudny i delikatny jest temat finansowania fundacji oraz jak silne emocje budzi wśród osób zaangażowanych w pomoc zwierzętom. Jedno jest pewne: dyskusja o tym, jak powinny działać organizacje i jak zapewnić im stabilne wsparcie, wciąż pozostaje otwarta.